O, bez dwóch zdań, to piękny i super hiper nadsłoneczny dzień!
Aha, jest bajeczny!
Ej, w tym parku jest tak ładnie, że aż zrobiło mi się trochę dziwnie pod warstwą pluszu.
Może po prostu czujesz się szczęśliwy?
Tak, chyba masz rację.
Hej, towarzysze, to gwiezdna piłka!
Może zagramy w astronautówkę?
A jak się w to gra, Dosiu?
Najpierw musimy włożyć specjalne gwiezdne kaski.
O nie, ja nie mam takiego kasku!
Nie musisz mieć prawdziwego kasku, po prostu go sobie wyobraź.
Psst. Kling, kling. Czekaj, zaraz włożę ci kask. Kling, psst.
Hej, a co ze mną? Czy znajdzie się kask dla takiej wywrotki jak ja?
Wywrotka, sprawdźmy. Aha! Jeden luksusowy wywrotkowy kask, bardzo proszę. Psst.
My też powinniśmy włożyć nasze kaski. Pszt, pszt. A teraz niech każdy z was postara się wykiwać wielkiego kosmicznego smoka i trafić w kosz.
Tak sobie myślę. Kto z nas będzie wielkim kosmicznym smokiem?
Ja! Ja! Weź mnie! Będę wspaniałym, wielkim kosmicznym smokiem!
<laughs> Nie mam pojęcia. Chyba Helcia doskonale sprawdzi się w tej roli. Żarcik, żarcik. W całym kosmosie nie znajdę lepszego kosmicznego smoka niż ty.
No dobra, spróbujcie mnie okiwać, o?
Ta gwiezdna hipcia zaraz tak mocno kopnie, że piłka poleci jak wielka kometa!
Ja! <laughs> Wielki kosmiczny smok jeden, gwiezdna hipcia zerunio!
Hej, dajcie spróbować!
Pokaż nam, co potrafisz!